Nie przygotowaliśmy mikrofonów, ale przyznam się, że nie spodziewaliśmy się aż takich tłumów. Proszę Państwa, bardzo serdecznie witam Państwa w naszym muzeum na otwarciu wystawy kilimów pana Anatola Igora Chlabicza. Za chwileczkę poprosimy samego autora, żeby opowiedział nam o sobie, o swoich pasjach, ale tym spośród Państwa, którzy pana Chlabicza nie znają, kilka słów prezentacji. Pan Anatol Igor Chlabicz, historyk, pedagog, absolwent Uniwersytetu Wrocławskiego, Akademii Pedagogicznej w Krakowie, Akademii Pedagogiki Specjalnej w Warszawie, urodzony na Białostocczyźnie, co myślę nie jest bez znaczenia, jeśli chodzi o twórczość. Samym tkactwem zajął się pan w latach 90. w znacznym stopniu pod kierunkiem pani profesor Ewy Poradowskiej-Werszler w pracowni tkactwa artystycznego przy Galerii Tkactwa na Jatkach, ale też ukończył studium tkactwa. Więc myślę, że już prawie fachowiec, nie człowiek amator, co na pewno widać w pracach tu prezentowanych. Ilekroć, proszę Państwa, jestem zapraszana do zespołów, które oceniają plastykę nieprofesjonalną, czy to na przeglądach, czy na konkursach, zazwyczaj przy tkaninie oddaję głos innym, uznając, że nie jestem w stanie wystarczająco fachowo ocenić stopnia, skali trudności, jakie musi pokonać autor po to, żeby osiągnąć zamierzony efekt artystyczny. Ale też zawsze towarzyszy mi taka refleksja, że przecież nie trzeba być fachowcem, żeby zrozumieć, jak ogromny wkład pracy, cierpliwości i wyobraźni, jak ogromnego wkładu pracy, cierpliwości i wyobraźni wymaga ta technika. Technika specyficzna. I nie trzeba zapewne być fachowcem, żeby ocenić, że ona jakby gromadzi w sobie walory innych dziedzin sztuki. Krok po kroku, milimetr po milimetrze, nitka po nitce budowany jest obraz.
A gromadzi walory zarówno malarstwa, jak i rzeźby. Malarstwa z tego względu, że czerpie z malarstwa i kreskę, i plamę barwną, i obrazowość, a rzeźby dlatego, że czerpie stamtąd i fakturalność, fakturę i czasem bardzo odważnie wkracza w przestrzeń, wtargnie w tą przestrzeń. Proszę Państwa, patrzę zawsze na tkaninę artystyczną okiem etnografa z konieczności. W jej tle widzę tulskie, poleskie liżniki, dziarugi, tarnopolskie liżniki. I bardzo mnie cieszy, że na tej wystawie, w tych pracach dostrzegam podobieństwo do tamtych form, do tamtej barwy, do tamtych kształtów. Tą samą dyscyplinę kompozycyjną, taką samą powściągliwość kolorystyczną, smaki dawnej tradycji ludowej. Ogromnie nas cieszy ta wystawa. Myślę, że dobrze wpasowuje się ta tkanina artystyczna pana Igora Chlabicza w estetykę proponowaną przez Muzeum Etnograficzne. Ogromnie dziękujemy. A teraz, proszę Państwa, zanim oddamy głos samemu autorowi, najważniejszemu tutaj człowiekowi w tej chwili w naszym muzeum, bardzo proszę o zabranie głosu fachowca, panią doktor Agnieszkę Kopeć z Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Bardzo proszę.
Dzień dobry.
Nie, tak, a z Łodzi, o, przepraszam, to już najbardziej fachowy człowiek.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W zasadzie tu pani etnograf już wszystko powiedziała. Ja mogę tylko dodać ze swej skromnej strony, że niewątpliwie Igor Chlabicz nie jest amatorem i to już trzeba sobie powiedzieć przy kolejnej wystawie, ponieważ dowodzą tego nie tylko jego genialne rozwiązania techniczne, jest mistrzem kilimu, nie tylko tutaj na Dolnym Śląsku, ale ocenianym również w Polsce. Jest to technika tak skomplikowana i tak wyważona i tak trudna dla artysty tkacza, że nie każdy się na nią porywa. I pan Igor Chlabicz jest człowiekiem jedynym w Polsce, który wykonał taką ilość kilimów w ostatnim czasie. Mogę tu się posłużyć nazwiskami naszych największych mistrzów jeszcze sprzed wojny, otóż Eleonory Plutyńskiej, małżeństwa Gałkiewiczów. Ta tradycja gdzieś również cała szkoła tkactwa artystycznego łódzkiego, współczesnego, gdzieś po drodze się rozmywa. Taki, powiem może zbyt odważnie, ale bardzo oddający prawdę, okaz i perełka. Igor Chlabicz zdarza się rzadko, ponieważ w tej jednej osobie jest bardzo wiele zalet. Ja pozwolę sobie wymienić tylko trzy. Otóż jest to człowiek niezwykłego serca i bardzo uwrażliwiony na wszystko i wszystkich. Ciężka praca z dziećmi chorymi uwrażliwiła go nie tylko na problemy społeczne, ale również na naturalne, cywilizacyjne, co również ma potwierdzenie w jego pracach wyważonych Barwach i dobieranych materiałach. Jest to również osoba, która nie odrywa się od korzeni, a wręcz współgra z korzeniami. Obecnie w plastyce obserwuje się odejście od źródła. Jest to zgubne dla artyzmu, dla sztuki, ponieważ każdy z nas poszukuje dziedzictwa, a autor plastyk szczególnie. I odejście od niego jak gdyby kończy się zawsze tym samym powrotem tak czy inaczej do źródła. Pan Igor Chlabicz nieustannie drąży w tym źródle i te źródła, jak pani etnograf tu też zauważyła, są widoczne w każdej niemalże pracy, dokonaniem wyboru splotu, czy właśnie z resentymentem wschodnim. A po trzecie, jest to niebywała ilość doskonałego tkactwa kilimowego. Jest to wyjątkowe i jeśli tylko możecie, proszę dogłębnie z jednej, z drugiej i od spodu obejrzeć, ponieważ ja nie wiem, czy jeszcze kiedykolwiek Muzeum Etnograficzne będzie miało okazję zgromadzić w jednym czasie taką ilość arcydzieł, bo są to arcydzieła. Każda z tych prac jest doskonale utkana i jest dziełem sztuki. Gratuluję Pani, że dokonała Pani tego świetnego wyboru, no bo gdzieżby indziej, jak nie właśnie w Muzeum Etnograficznym, gdzie te wszystkie trzy drogi pana Igora Chlabicza, artysty świetnego, mogły się ziścić i spotkać razem z Państwem. Życzę miłego, fantastycznego odbioru i docenienia tej chwili, ponieważ jest ona naprawdę wyjątkowa. Dziękuję Państwu.
To teraz autor. Teraz autor.
Oddajemy głos autorowi.
Teraz autor. Teraz autor.
Proszę Państwa, ja nie mam nic do powiedzenia. Wiele pięknych słów usłyszałem, z których się bardzo cieszę. Dziękuję. Dziękuję Pani dyrektor i dziękuję Pani. Dziękuję. Bardzo.
A może się pan pochwalić, ile pan zrobił kilimów?
Dziękuję za wspaniałe w ogóle przyjęcie, za to ciepło i za to wszystko, co Państwo.
Dziękuję bardzo pięknie. A my wspólnie zapraszamy Państwa również do obejrzenia prac.
Może się pan pochwalić, ile pan kilimów już stworzył?
A tak, to nie.
Nie liczyłem, nie wiem.
No ale mniej więcej.
No kilkadziesiąt.
Ojej.
1000, 10 tysięcy.
Nie.
No ale kilkadziesiąt to wystarczy.
To jeszcze nie to takie proste.
1000 nie.
To zapraszamy do obejrzenia kilimów.
Do setki. Do setki.
Jest na scenie, w stanie.